Witam Państwa na drugim seminarium tego typu. Pierwsze odbyło się dość spontanicznie półtora roku temu. Miało być kontynuowane, ale z różnych powodów jakoś do tego nie doszło w ubiegłym roku. Teraz wracamy do tego poprzedniego zamiaru pierwotnego i chcielibyśmy, żebyśmy przynajmniej raz w roku w takim gronie i z taką ilością tak cudownych prelegentów się spotkali. Um, Na zaproszeniach, ym, coś mi odwrócili mi laptop, nie wiem dlaczego. <laughs> Miał być wyłączony. Na zaproszeniach i, i myślę, że już w Kalinewsie przeczytaliście Państwo, jak zatytułowane jest seminarium, będziemy dzisiaj mówić o stresie. Myślę, że tak naprawdę nie ma osoby, która, gdybyśmy mówili o cukrzycy, ktoś by mógł powiedzieć, nie pójdę, bo ja nie mam. Jeżeli ktoś powie, nie pójdę, bo nie mam stresu, no to chyba czegoś nie rozumie. Dzisiaj całe to seminarium poświęcimy właśnie y, temu problemowi. Na zaproszeniach i w tych zapowiedziach medialnych mieliście Państwo listę prelegentów. Y, o każdym z nich powiem bliżej przed y, kolejnym y, wystąpieniem. I teraz już zaczynamy. Y, kilka słów tytułem wstępu. Każdy z nas przyszedł na świat czas temu jakiś. Zgadzacie się z Państwo? <laughs> Jedni wcześniej, inni później. I całe szczęście, bo byśmy się dzisiaj nie spotkali. Kłopot w tym, że przyszliśmy na ten świat bez instrukcji obsługi. Myślę, że zgodzą się z Państwo z tym, że z taką koncepcją, że gdybyśmy taką instrukcję obsługi mieli od początku, łatwiej by nam było radzić sobie w wielu różnych sytuacjach. Dobrze by było, gdyby taką instrukcję obsługi dostali przy urodzeniu dziecka rodzice. Takie dziecko, kiedy dorasta, staje się młodym człowiekiem, otrzymywałoby ją do ręki, a później przekazywało kolejnym y, swoim pokoleniom. Y, ponieważ takiej instrukcji obsługi nie mamy, ja dzisiaj wokół tej instrukcji cały czas się będę obracać, ale myślę, że to jest taki przykład trafiający do każdego. Y, popełniamy wiele błędów, różnorakich jest ich na przestrzeni całego naszego życia mnóstwo. Póki jesteśmy młodzi, funkcjonujemy w ramach serwisu gwarancyjnego. Kiedy lat przybywa, gwarancja przestaje nas obejmować. Prawie jak jakieś urządzenia R T V albo A G D. Czasami zaczynamy, czasami jest z nami już tak niedobrze, bez względu na to, ile lat mamy, Że nadajemy się tak naprawdę już tylko do kapitalnego remontu. Bez względu na to, na jakim etapie Państwo jesteście, bez względu na, na to, na jakim etapie wszyscy jesteśmy, czy funkcjonujemy jeszcze bardzo dobrze, czy może jesteśmy już po jakiejś takiej radykalnej renowacji, ja proponuję od tego momentu stworzyć sobie taką instrukcję drugą, prewencyjną, po to, żeby zapobiegać pogłębianiu się jakichś kolejnych problemów zdrowotnych. Tak jak powiedziałam, dzisiaj całe, jeszcze jedna taka uwaga, że w tym takim instruktażu myślę, że ważnym punktem powinna być właśnie kontrola stresu. Nie każdy z nas potrafi sobie z tym radzić. Myśli, że jak stres w życiu jest, no to musi nas sprowadzić do parteru, bo tak po prostu takie są uroki tego życia. Myślę, że nasi prelegenci przekonają Państwa, że jest jednak inaczej. Zaprosiliśmy osoby, które z racji swoich kompetencji i doświadczenia podpowiedzą, jak to czynić. Mam nadzieję, że podpowiedzą. O właśnie, to jest taki człowiek, który jest poddawany różnym stresorom życia codziennego, o różnym natężeniu. Taki, który ma wszystkiego dość. Chcemy, żeby podpowiedzieli Państwu, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że jesteście uzależnieni od leków uspokajających, różnych antydepresantów i tak naprawdę życie normalne, normalne funkcjonowanie nie jest wtedy, nie jest wtedy możliwe. Dobraliśmy taki skład prelegentów, mówię, ze względu na ich kompetencje i doświadczenie, żeby podpowiedzieli Państwu, jak to robić w sposób zupełnie naturalny i człowiekowi przyjazny. Tak naprawdę każda z tych osób pokazanych tutaj jest poddawana tym czynnikom stresogennym, ale nie wszyscy musimy reagować tak, jak to zostało pokazane na początku. Pierwszą osobą, która spędzi dzisiaj z Państwem najwięcej czasu, jest lekarz. Lekarz wyjątkowy. <laughs> Robi wielkie oczy. Suplementy stosuje od lat szesnastu. No powiem, jak poznaliśmy się rok temu i usłyszałam tę wiadomość, byłam mocno zdumiona, bo my szesnaście lat temu, mimo że lat mamy podobnie dużo, to, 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 to w ogóle nie słyszeliśmy o istnieniu czegoś takiego. Lekarze, jak wiadomo, są ludźmi bardzo zajętymi i to pewnie Państwo potwierdzicie. To, że są ciągle zaabsorbowani swoją pracą, powoduje, że w rzeczywistości niewiele czasu mogą poświęcać tak naprawdę pacjentowi. Co z tego wynika, doskonale Państwo wiecie. Nasz doktor, który będzie tutaj z Państwem Dzisiaj co najmniej godzinę, to znaczy będzie dłużej, ale będzie mówił do Państwa godzinę. On ma trochę inne nastawienie do, do tego, co robi. Zaraz się dowie, jakie ma do... <laughs> Nie ustalałam tego z nim, ale na podstawie obserwacji. On uważa, że jeśli poświęci pacjentowi wystarczająco dużo uwagi, to tak naprawdę będzie zasada, wystąpi coś takiego, takie zjawisko wygrany, wygrany. Pacjent będzie zdrowszy, będzie mu mniej zawracał głowę. <laughs> To moja koncepcja już. A doktor będzie miał więcej czasu. W związku z tym jedna i druga strona jest bardzo zadowolona. A myślę, że właśnie o to powinno chodzić. Myślę, że to godzinne spotkanie z doktorem dostarczy samych pozytywnych, niezapomnianych wrażeń. <laughs> Robi jeszcze większe oczy. I co ważne, wniesie wiele do tej instrukcji prewencyjnej, o której, do której tutaj serdecznie Państwa gorąco namawiam. Jeżeli ktoś jeszcze jej nie ma, nie wie, co ma ze sobą robić, z tym swoim zdrowiem, to jak dzisiaj wróci, niech tylko trochę odpocznie i zacznie ją tworzyć. Zapraszam już doktora do odebrania mi mikrofonu, jak się dorwałam, może być z tym problem. Przed Państwem specjalista chorób wewnętrznych, lekarz medycyny Wojciech Stak. Przyjechał do nas z okolic Włocławka. Z tak wymagającym belfrem nie mają łatwo. I to jest pewne, ale pewne jest również to, że kiedy odbierają wyniki weryfikujące ich wiedzę, umiejętności z tych dwóch dziedzin, na pewno są wtedy bardzo zadowoleni i cieszą się, że trafili w takie właśnie ręce. Myślę, że nasza dzisiejsza prelegentka z kolei nie musi martwić się swoją przyszłością, bo <laughs> i tym, co resort oświaty wymyśli, ponieważ tę swoją wiedzę świetnie przekłada na grunt bardzo praktyczny. Przed Państwem biolog i chemik Danuta Oleszczuk. Ciekawy życiorys zawodowy, troszeczkę przeczytaliście sobie Państwo na wejściówkach. Rozległa wiedza doskonale stosowana na gruncie praktycznym. Dla uczestników dzisiejszego spotkania myślę, że najważniejsze jest to, że rzeczywiście to jej ogromne doświadczenie w stosowaniu zarówno preparatów CaliVity, jak również urządzeń, które mamy w swojej ofercie. Te urządzenia są dość trudne do, do omawiania, nie każdy wiedzę potrzebną do, do tego posiada. Ona rzeczywiście ma jej bardzo duży. Co jeszcze chciałam zaznaczyć, że dla działalności w Calivicie dość nieoczekiwanie zrezygnowała z bardzo bogatego dotychczasowego życia zawodowego. Za to ją podziwiam, ponieważ jak robi coś, to robi całą sobą, całym sercem, duszą, umysłem, wszystkim. Dzisiaj w duecie z synem, chociaż on się... <laughs> Pokaż się, Michał.
On tak, pomagał mamie w przygotowywaniu prezentacji i też jest już przynajmniej połową serca z nami w Calivicie. Zapraszam do tutaj koło mnie <laughs> Iwonę Andrys. Całe życie zawodowe obraca się w takich dziedzinach bardzo ścisłych. To muszę przyznać, że dla mnie humanistki czasami rozmowa jest bardzo taka trudna. I kiedy skończy swój naukowy wywiad, wy, wywód, to ja mówię: Bogusiu, dobrze, a teraz ludzkim językiem do prostego człowieka takiego jak ja. I później próbuję to przekładać. E, mam nadzieję, że dzisiaj o rzeczach niełatwych powie właśnie takim prostym językiem do prostych ludzi. <laughs> Się przekonamy. E, jeszcze momencik, jeszcze chwilę posiedź. E, przed Państwem wielki miłośnik preparatów Calivity, który swoją ogromną i skomplikowaną wiedzę biochemiczną potrafi przenieść na grunt zapobiegania chorobom. Teraz uważaj, teraz coś do Ciebie. Lada miesiąc, mimo iż z niewiadomych powodów bardzo się przed tym wzbrania, poszerzy grono menadżerów Calivity. Tego Ci wszyscy życzymy, trzymamy kciuki, mówi nie. <laughs> Nie wiadomo. Przed Państwem Bogumiła Zarzecka. Już wystąpią razem, ponieważ i razem pracują, ale powiedzą nam o tak ciekawych rzeczach, myślę, że na które Państwo również czekacie. Pracują, tak jak pisałam, z ludźmi uzależnionymi i ich bliskimi, prowadzą grupy terapeutyczne. Przedsięwzięcie, którym szefuje jedna z nich, ta na czarno ubrana, to Centrum Zdrowia Psychicznego. Fama głosi, że to najlepiej zorganizowana placówka tego typu na wschód od Wisły, czyli od nas kawałek. Jest prezesem Zamojskiego Stowarzystwa, Stowarzyszenia, przepraszam, Ochrony Zdrowia Psychicznego, koleżanka wiceprezes. Bardzo ważne osoby tu mamy. W ubiegłym tygodniu miałam przyjemność gościć tam w strefie ich największych wpływów, czyli na Zamojszczyźnie. I, i przeżyłam coś takiego fajnego po oficjalnej części spotkania, którą ja prowadziłam dla ich zaproszonych przez nie osób. Zaczęły opowiadać o swoich doświadczeniach z tymi chorymi ludźmi i doświadczeniach oczywiście w zastosowaniu preparatu. Ania opowiadała to w taki sposób, że ja na koniec powiedziałam: Aniu, szkoda, że mam już numer klubowy, bo po prostu poszłabym za tobą jak w dym. Dziewczyny są niesamowite, ale już oddam im głos, bo mnie wstydzę.